Przyjdź, zrób flipa i chilluj z nami, z ziomkami, bez granic, ludzie pojebani. Witos Wincenty, jego pomnik, skejty ich wkręty. Podbijaj, jeśli jesteś chętny. Czysta zajawka i dobry klimat. To tutaj uwielbiam swój dzień rozpoczynać. Pyknąć skejcika na flacie, przy dobrym batacie, z ziomkiem. Raczej głównie schody, trójka, czwórka i siódemeczka, bo ciężko na Witosie śmigać na mureczkach. Marysin i korty, warta zachodu wycieczka, tam też jest chill, no i zajebista lota. Gdzie nie jestem, to poznaję kota. Deskorolka ma wartość większą od złota. Dla mnie to jest wybawienie od rutyny, to z tym wiążę najlepsze rozkminy.
Bang. Bang.